Howard Pittman, Czwarta bestia. Wprowadzenie. Potem spojrzałem i w widzeniu nocnym pojawiło się czwarte zwierzę, bestia, straszne i groźne i nadzwyczaj silne. Miało ono potężne, żelazne zęby. Pożerało i miażdżyło, a co pozostało, deptało swoimi nogami. Było ono inne aniżeli wszystkie poprzednie zwierzęta, a miało 10 rogów. Daniela 7:19. Wtedy zapragnąłem dowiedzieć się prawdy o czwartym zwierzęciu bestii, które było inne niż wszystkie inne, straszne nad miarę, z żelaznymi zębami i miedzianymi pazurami. Pożerało i miażdżyło, a to, co pozostało, deptało nogami. Daniela 7:23. I tak rzekł, czwarte zwierzę, bestia, oznacza czwarte królestwo na ziemi, które jest inne niż wszystkie królestwa. Ono pochłonie całą ziemię, podepcze i zmiażdży ją. W powyższych wersetach prorok Daniel zawarł pierwszy opis wielkiego rządu światowego w czasach ostatecznych, rządu, jakiego świat wcześniej nie widział. Rząd ten ostatecznie przejmie władzę nad światem, ale na początku zostanie ujawniony, ustanowiony z wolnego wyboru ludzi. Większość ludzi słyszała o osobie zwanej Antychrystem, synu zatracenia lub człowieku niegodziwości. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Drugi list do Tesaloniczan 2:3. Według starych proroków Starego Testamentu ten tak zwany Antychryst będzie panować nad całym światem, stojąc na czele ostatecznego wielkiego rządu światowego. Stosownie do proroctw, człowiek ten będzie wyróżniać się spośród wszystkich poprzednich szefów rządów. Nie będzie rządził w sposób tradycyjny, wręcz przeciwnie. Jego sposób rządzenia będzie na tyle niekonwencjonalny, że w początkach jego urzędowania zyska szerokie poparcie większości ludzi na całym świecie.
Teologowie poprzednich epok przeoczyli wiele faktów dotyczących tego starodawnego proroctwa. Wynika to z kilku powodów. Po pierwsze, większość teologów przy badaniu tego rodzaju proroctw poszukuje tradycyjnych wskazówek, które mogłyby posłużyć do zidentyfikowania typowego szefa rządu. Jedną ze wskazówek, które znajdujemy w piśmie, jest słowo różny lub inny. Dlatego nasze poszukiwania powinny pójść w innym kierunku. Zamiast poszukiwać typowych wskazówek, powinniśmy poszukiwać rzeczy możliwie najbardziej niekonwencjonalnych. Kolejną, najważniejszą rzeczą jest fakt, że Bóg zapieczętował wiedzę aż do czasów ostatecznych. Wprawdzie słyszałem to, lecz tego nie zrozumiałem i rzekłem: Panie mój, jakiż to jest koniec tych rzeczy? Wtedy rzekł: idź, Danielu, bo słowa są zamknięte i zapieczętowane aż do czasu ostatecznego. Wielu będzie oczyszczonych, wybielonych i wypławionych, lecz bezbożni będą postępować bezbożnie. Żaden bezbożny nie będzie miał poznania, lecz roztropni będą mieli poznanie. Daniela 12 od 8 do 10. Pismo mówi, że słowa są zamknięte i zapieczętowane do czasu ostatecznego. Nikt, nawet prorok Daniel, nie otrzymał zrozumienia w czasie ostatecznym, jednak roztropni otrzymają poznanie. Kim są roztropni, o których mówi tutaj Biblia? Są to ci, którzy umieją rozróżnić głos Boży, kiedy On przemawia do ich ducha. Są to mężowie tacy jak Noe, który przeniósł się do arki z bojaźni, gdy Bóg do niego przemówił o swoich planach zniszczenia świata. Przez wiarę zbudował Noe, ostrzeżony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było widzieć. Pełen bojaźni arkę dla ocalenia rodziny swojej, przez nią wydał wyrok na świat i odziedziczył usprawiedliwienie, które jest z wiary. List do Hebrajczyków 11:7. Noe i wielu innych mężów występujących w Biblii zawsze słuchali głosu Bożego, kiedy przemawiał do ich ducha. Jednak większość współczesnych ludzi nie praktykuje tej sztuki.
W historii wielu ludzi próbowało wybadać dokładny czas pojawienia się człowieka niegodziwości. Wielu próbowało także wskazać konkretną osobę. Kilka lat temu autorka bardzo popularnej książki chrześcijańskiej postawiła w niej tezę, że Anwar Sadat jest antychrystem lub człowiekiem niegodziwości. Wkrótce potem, gdy jej książka stała się bestsellerem wśród chrześcijańskich książek na świecie, Anwar Sadat został zamordowany. W latach 30. i 40. XX wieku wielu duchownych uważało, że Adolf Hitler był tym człowiekiem, ponieważ prorocy przepowiedzieli przyjście Antychrysta. W każdym pokoleniu niektórzy teolodzy lub historycy wybierali przywódcę światowego, który rzekomo miał być antychrystem. Wszyscy jednak się mylili. Dożyliśmy niemal końca XX wieku i wciąż żaden antychryst się nie pojawił. Mylili się oni również, ustalając czas i daty, jakie jego pojawienia się. Nie należy jednak się martwić, nie wszystko jest stracone. Pojawi się człowiek niegodziwości lub antychryst. Nadejdzie wkrótce. Skąd to wiemy? Biblia tak mówi. Na początku niniejszego rozdziału przeczytaliśmy fragment z 12 rozdziału Księgi Daniela, że słowa zostały zamknięte i zapieczętowane aż do czasu ostatecznego. W czasie ostatecznym roztropni dowiedzą się o tym. Jak myślisz, w jaki sposób Bóg objawi tę informację swoim roztropnym? Nie zadzwoni do nich przecież przez telefon, aby im powiedzieć. Nie wyśle swojego anioła z wiadomością. Obwieści im tak, jak zapowiedział w swoim słowie. Powie im przez swoje słowo. Inaczej mówiąc, już nam powiedział, ale zasłonił lub zakrył to przed naszymi oczami. Wszystko znajduje się w Biblii, ale za zasłoną. Teraz nadchodzi dla nas czas, aby się dowiedzieć. Wszystko, co On musi zrobić, to odsłonić zasłonę ze swojego słowa.
Wszyscy wiemy, że Ewangelia Jezusa Chrystusa jest bardzo prosta. Tak prosta, że nawet dziecko jest w stanie ją zrozumieć. Jednak dla cielesnego umysłu wydaje się głupotą. Jezus mówi o tym w 13 rozdziale Ewangelii Mateusza. Rozdział ten zawiera wiele przypowieści, w których Jezus głosił swoje nauki. Później uczniowie przyszli do Niego na osobności, chcąc się dowiedzieć, dlaczego naucza w taki sposób. Odpowiedział im następująco. Wam dane jest znać tajemnicę Królestwa Niebios, ale tamtym nie jest dane. Ewangelia Mateusza 13:11. Na podstawie tego fragmentu dowiadujemy się, że Bóg działa w sposób ponadnaturalny w umysłach słuchaczy. Niemniej jednak zasłonił umysły niektórych, aby nie zrozumieli tego, o czym Jezus nauczał, zaś innym pozwolił zrozumieć. Dlaczego jednak pozwala zrozumieć, a innym nie? Ponieważ wśród słuchaczy były osoby, które nie należały do jego rodziny. Musimy pamiętać, że na ziemi są dwie rodziny. Rodzina diabła i rodzina Boża. Ojcem waszym jest diabeł i chcecie postępować według pożądliwości jego ojca waszego. On był mężobójcą od początku i wprawdzie nie wytrwał, bo w nim nie ma prawdy. Gdy mówi kłamstwo, mówi je od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Jana 8:44. Teraz wiemy, dlaczego zasłonił umysły niektórych. Wszystkie odpowiedzi znajdują się w Biblii. Wszystko, co musimy zrobić, to je znaleźć. Biblia sama naucza nas, w jaki sposób szukać odpowiedzi. Biblia jest dokładnym przyrządem. Podobnie jak w przypadku innych przyrządów, wraz z Biblią otrzymujemy instrukcję obsługi. Poniższe dwa bardzo mocne fragmenty stanowią kwintesencję instrukcji dotyczącej szukania odpowiedzi. Staraj się usilnie o to, abyś mógł stanąć przed Bogiem jako wypróbowany i nienaganny pracownik, który wykłada należycie słowo prawdy. Drugi list do Tymoteusza 2:15. Oraz kogóż to chce uczyć poznania i komu tłumaczyć objawienie? Czy odwykłym od mleka, odstawionym od piersi?
Bo paplę przepis za przepisem, przepis za przepisem, nakaz za nakazem, nakaz za nakazem, trochę tu, trochę tam. Izajasza 28:9. Pierwsza rzecz, której musimy się nauczyć, to wykładać należycie słowo prawdy. Właściwa interpretacja Słowa Bożego polega na tym, że bierzemy jednorazowo pewien temat i wyszukujemy wszystkie odniesienia dotyczące tego tematu w całej Biblii, od pierwszej Księgi Mojżeszowej do Objawienia. Następnie składamy je razem i pozwalamy im przemawiać. Łączny wynik stanowi biblijną doktrynę na dany temat i jest to właściwa wykładnia słowa prawdy w tym temacie. Poprzez studiowanie słowa z zastosowaniem należytej wykładni przechodzimy od mleka do pokarmu stałego. Po osiągnięciu dojrzałości Duch Święty, który jest wielkim nauczycielem, zacznie zdejmować zasłonę z samego słowa i ujawniać ukryte tajemnice Królestwa Bożego. Jedynie na podstawie Słowa Bożego możemy wyraźnie zauważyć zdarzenie czasów ostatecznych i być w stanie rozpoznać je w miarę ich występowania. Wydarzenia, które kształtują historię i stanowią wiadomość ze świata, są głównymi znakami tego, w jakim miejscu na drodze czasu jesteśmy. Każde wielkie wydarzenie staje się wskazówką do zdarzeń, które mają po nim nastąpić. Aby zobaczyć czas ostateczny, w którym mówi Biblia, należy przejść od początku, czytając księgę Historię Kościoła. Można wyraźnie zauważyć czas ostateczny, ale jakby w ukryciu. To, co było, znowu będzie, a co się stało, znowu się stanie. Nie ma nic nowego pod słońcem. Księga Kaznodziei 1:9. Powyższy fragment pisma jasno stwierdza, że historia się powtarza. Zmieniają się nazwy, miejsca, ale zdarzenia pozostają te same. Kościół narodził się w wielkim ucisku i w jeszcze większym ucisku nadejdzie jego koniec. W pewnym stopniu wydarzenia, które kształtują historię, się powtarzają. Mimo że proroctwo już się wypełniło, to nie oznacza, że to już jest koniec. Podobnie jak zdarzenia, proroctwo również powtarza się znowu i znowu.
Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Człowiek niegodziwości, antychryst, musi objawić się przed powtórnym przyjściem Jezusa Chrystusa, ponieważ poniżej znajdują się niektóre ważne prawdy, które Biblia mówi na temat przyjścia człowieka niegodziwości. Pojawi się na scenie światowej i zostanie rozpoznany, zanim Jezus powróci na ziemię. Drugi list do Tesaloniczan 2:3. Podejmie walkę ze świętymi, Kościołem i przemoże ich. Objawienia 13:7. Będzie panować nad całym światem. Wszystkie narody będą mu poddane. Objawienia 13:8. Pojawi się na scenie na fali pokoju i pomyślności. Daniela 8:23-25. Będzie szefem ostatniego rządu światowego. Nie utworzy tego rządu, ale przejmie nad nim władzę po ostatecznym ugruntowaniu jego władzy. Daniela 8:23. Nie przejmie władzy w tym rządzie siłą, ale zostanie wprowadzony w urząd z woli ludzi w wyniku głosowania. Daniela 11:21. Podbije serca ludzi, objawiając się jako ktoś, kto może rozwiązać wszystkie problemy na świecie. Objawienia 6:2. Jest to jedynie mała część z wielu faktów, które Biblia przytacza na temat przyszłego przywódcy światowego. Na następnych stronach zajmiemy się po kolei każdym z nich i zbadamy je w najdrobniejszych szczegółach. Ujawnimy także wiele innych dziwnych faktów biblijnych o tej osobie, które w dużej mierze zostały pominięte przez uczonych biblistów.